Mediacja w postępowaniu administracyjnym, inaczej zwana mediacją administracyjną, jest sposobem wyjaśnienia sprawy oraz dokonania ustaleń dotyczących jej załatwienia przy udziale bezstronnego mediatora. Mediacja administracyjna daje możliwość wspólnego wypracowania rozwiązania stron postępowania i tym samym doprowadzenia do definitywnego załatwienia sprawy administracyjnej. Ma ona jednak pewne granice, bowiem ustalenia dokonane w toku mediacji administracyjnej nie mogą być dowolne, ale muszą mieścić się w ramach obowiązującego prawa. Dla organu administracji publicznej oznacza to, że działania podjęte po zakończeniu mediacji administracyjnej muszą być w pełni zgodne z prawem. Z kolei w przypadku spraw, w których organ administracji publicznej działa w granicach uznania administracyjnego, ustalenia nie mogą wychodzić poza granice tego uznania. Mediacja administracyjna nie polega na ugodowym rozwiązaniu sporu poprzez wzajemne ustępstwa stron, jak ma to miejsce w prawie cywilnym. Istota mediacji administracyjnej nie dotyczy co do zasady sporu między organem administracji publicznej a stroną, lecz wyważenia interesu społecznego i słusznego interesu obywateli. Mediacja administracyjna może przyczynić się do rozwiązania problemów występujących w postępowaniu administracyjnym, takich jak przewlekłość postępowania, a czasami nadmierny lub niewłaściwie pojmowany formalizm. Organ administracji publicznej ma obowiązek zawiadomić o możliwości przeprowadzenia mediacji administracyjnej na wniosek strony albo z urzędu. O możliwości przeprowadzenia mediacji administracyjnej zawiadamia się także organ, który powinien wyrazić opinię lub zgodę albo zająć stanowisko przed rozstrzygnięciem sprawy. Gdy uczestnicy mediacji administracyjnej wyrazili na nią zgodę, obowiązkiem organu jest wydanie postanowienia o skierowaniu sprawy do mediacji administracyjnej i odroczeniu rozpatrzenia sprawy. Po skierowaniu sprawy do mediacji organ niezwłocznie przekazuje mediatorowi dane kontaktowe wszystkich uczestników mediacji i ich pełnomocników. Jeśli cele mediacji administracyjnej nie zostaną osiągnięte i nie dojdzie do porozumienia albo upłynie czas na jej przeprowadzenie, organ administracji publicznej jest zobowiązany do wydania postanowienia o zakończeniu mediacji i do załatwienia sprawy na zasadach ogólnych.
Jeśli mediacja administracyjna zakończy się sukcesem i zostaną dokonane ustalenia dotyczące załatwienia sprawy, organ administracji publicznej załatwia sprawę zgodnie z tymi ustaleniami. W wyniku mediacji administracyjnej strona może wycofać lub zmodyfikować swoje żądanie, wniosek albo wniesiony przez siebie środek odwoławczy. Ponadto efektem mediacji może być zawarcie ugody między stronami. Czynności organu w takim przypadku będą polegały na zatwierdzeniu bądź odmowie zatwierdzenia ugody. Mediacja w postępowaniu administracyjnym trwa do 2 miesięcy. Wyjątkowo na wniosek jednego z uczestników mediacji lub z innych ważnych powodów termin ten może być przedłużony, jednak nie dłużej niż o miesiąc.